Tego typu postać, właśnie jak mój bohater Jan Korzycki, porucznik Armii Krajowej, który ucieka się, ucieka przed Urzędem Bezpieczeństwa, to nie jest jakiś taki ewenement, bo takich ludzi było sporo w tych czasach. Ukrycie się na ziemiach zachodnich to była naj, najprostsza i najbardziej pewna opcja, dlatego że tutaj panował wielki ruch, wielkie przemieszanie narodów, języków. To była rodzaj właśnie, Wrocław to był przez pewien moment taki wie, taka wieża Babel, gdzie było kilkanaście narodów, chodziło tutaj o, też o robotników przymusowych zwiezionych z całej Europy. I w tym wielkim tyglu łatwo się było zgubić. Poza tym tutaj wtedy tak bardzo potrzebowano Polaków, których można było zatrudnić w polskich instytucjach, że nikt za bardzo nie pytał, a skądeś ty, i nie patrzył w papiery. To oczywiście po pewnym czasie się skończyło, ale na, na samym początku można tutaj było łatwo znaleźć pracę i nikt nie zadawał zbędnych pytań. I wielu akowców w tym pierwszym okresie tutaj się chroniło. Sam pomysł wstąpienia żołnierza A K do milicji nie jest jakimś takim moim oryginalnym patentem, ponieważ podobny pomysł został wykorzystany w filmie Amnestia z roku tysiąc dziewięćset osiemnastego z Michałem Juszczakiewiczem w roli głównej, gdzie mamy opisaną, przedstawioną historię młodego żołnierza A K, który przyjeżdża do Wrocławia i przez kilka miesięcy służy w milicji. Potem z tego rezygnuje, zostaje, zostaje tam kierowcą dyrektora jednej z fabryk. Ale to był los właściwie dla tamtego okresu dość typowy. Z tym, że później, kiedy się sytuacja ustabilizowała, no to tych akowców zaczęto stopniowo wyłapywać, wyczesywać jakby z terenu, ale przez pierwszych kilka miesięcy mogli czuć się w miarę bezpiecznie.